I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment.
Cześć, witajcie. Ja jestem właśnie w centrum opatulona, bo jest strasznie mroźne powietrze i zapowiadają u nas śnieg dzisiaj. Nie wiem, czy dokładnie w Dublinie. Przypuszczam, że nie, ale podobno w Irlandii ma padać dzisiaj śnieg. No nie wiem, zobaczymy. Ja wracam właśnie z pazurków. Świeże, świeżutkie, nowy odcień. I to jest Cat Eye, a pod spodem jest lakier w kolorze czarnym. Idę teraz do Penysa, bo chcę jedną rzecz sprawdzić. Muszę iść do Zary zobaczyć za płaszczem, dalej go szukam. I po mnie ma przyjechać Dominik z Weroniką, więc o tyle dobrze, że nie będę musiała iść na przystanek i czekać na autobus, tylko po prostu oni po mnie zaraz przyjadą i mnie zgarną z centrum. Powiem wam szczerze, że nie popisałam się wczoraj, za wiele nie nagrałam. Czekałam dość długo na Dominika i na Weronikę, bo były korki, był wypadek, więc zmarzłam jak cholera w tym centrum. Wstąpiliśmy tylko po drodze coś zjeść, przyjechaliśmy do domu i na tym tak naprawdę mój dzień się zakończył, więc dzisiaj jeszcze w piżamie, ale nieważne. Dzisiaj do Was wracam, żeby ten film skończyć i Wam wrzucić. Wstąpiłam do dwóch, trzech sklepów, czterech sklepów. Tak naprawdę zakupy zrobiłam w dwóch. W Primarku kupiłam klapki takie bling, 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 ale to tylko dlatego, że one mają fajną, miękką podeszwę. Te, które Wam ostatnio pokazywałam ze srebrnymi koralikami, srebrnymi cyrkoniami, to one strasznie są głośne. Jak chodzę wieczorami po mieszkaniu, a domownicy już śpią, a ja oglądam jakiś tam serial, to one są na tyle głośne, że boję się, że mogę ich obudzić, więc stwierdziłam, że wezmę te klapki. Będę miała wersję dzienną, <laughs> wersję nocną. Także te klapki. I Weronika mnie poprosiła o dwie rzeczy. Tak naprawdę o trzy, ale tej trzeciej już widzę, że w torbie nie ma, więc albo sobie zabrała i przykleiła, albo nie wiem, chyba tak, albo są gdzieś u niej w szufladzie. Poprosiłam ją o taką bluzeczkę, bardzo ładna, w przepięknym fuksjowym kolorze, była jeszcze w kolorze pomarańczowym, ale ona stwierdziła, że nie, pomarańcz to nie jest jej kolor. I drugą bluzeczkę, którą ja zauważyłam, a byłam pewna na 110%, że się jej spodoba, to jest właśnie coś podobnego, jak w tamtym roku miała Zara, tylko ta jest w kolorze... Śnieg! Śnieg, właśnie spadł śnieg! Masakra! Co się dzieje? Ta pogoda oszalała. Od kilku dni mamy tak obrzydliwą pogodę. Jezu, zaraz wam pokażę. Patrzcie! Patrzcie! Widzicie? Czy nie widzicie? Tu będzie lepiej widać, bo to jest podłoga nawet nieukładana z racji tego, że jest za zimno.
O, zima! Wczoraj mówiłam, że będzie śnieg padał? No to padał, tylko dzień później. No i jeszcze wracając tutaj do tych zakupów, więc zobaczyłam ją i wiedziałam, że się Weronice spodoba. Zadzwoniłam do niej, mówię: Wera, patrz, czy chciałabyś taką bluzeczkę. Werka lubi takie bluzeczki do spodni. Na długi rękaw, taka zeberka, różowo, taki brudno-różowy, połączony z czerwonym. Tutaj z przodu marszczona i Wera mówi tak, ale ekstra, no to jej kupiłam. I ja wstąpiłam sobie jeszcze do Arnottsa, to był czysty przypadek, ponieważ będąc u mojej Agnieszki rozmawiałyśmy właśnie o jodze, o matach do jogi. Ja miałam matę do jogi, ale moja mata była po pierwsze strasznie śliska, a po drugie moje koty też ze mną ćwiczą jogę i wbijały pazury, i wbijały mi pazury i zaczęła ta mata się po prostu w niektórych miejscach już sypać. I ona mi właśnie poleciła matę, taką jak ta, którą wam tutaj pokazuję, tylko z innej strony. Ona była dostępna na stronie amerykańskiej, więc zamawiając ją ze Stanów, zapłaciłabym jeszcze dodatkowo przesyłkę plus cło. Ale będąc w Arnottsie właśnie na stoisku tam na dole, zauważyłam, że mają właśnie rzeczy do jogi, mają różne zestawy do ćwiczeń, mają również maty i właśnie tą matę, to jest prawie taka sama jak ona, tylko chyba inny producent, i tą matę sobie kupiłam. Co prawda nie była tania, bo 8 dych, ale to już taka jest inwestycja na jakiś czas. Poza tym no, na pewno nie pozwolę moim kotom się na niej rozkładać tutaj. A ta mata, którą miałam zamawiać ze Stanów, to też kosztowała chyba około $80. Dodatkowo przesyłka plus cło, to wyszłaby mi ponad stówkę, więc nie było sensu, a ta mata na pewno nie będzie taka śliska jak ta moja poprzednia, którą kupiłam chyba w TK Maxie, ale nie byłam z niej zadowolona. Nie była aż tak praktyczna, chociaż chyba moje koty były zadowolone. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Co ty tam robisz? Lili? Torba jest? Tak? Mogę sobie do niej wejść. Wróciliśmy właśnie do domu, byliśmy w Zarze. Dominik sobie kupił przepiękny płaszcz, zaraz Wam pokażę. A przy okazji zakupów w Zarze niedaleko jest Lidl i wstąpiliśmy po zakupy spożywcze, ponieważ ja osobiście bardzo lubię z Lidla warzywa, owoce, pieczywo, a że było po drodze, więc mówię to, choć wstąpimy od razu, nie będziemy jutro jechać. Kupiliśmy kiść bananów, awokado, świeżego ogórka, łososia do kanapek, czekoladę, którą Wam od razu polecam, jest przepyszna, kupujemy ją już po raz trzeci. Naprawdę jest przeekstra ta czekolada. Bułki, ja bardzo lubię bułki i chleb z Lidla, więc kupiliśmy bułki. Ciasteczka maślane, rocket, rukola, nie seler, nie seler to nie seler, to jest por. Pora do obiadu na jutro, pomidorki. Weronika sobie wybrała grecki jogurt, ściereczki do czyszczenia okularów, nerkowce, brokuła, maliny, truskawki, paprykę, bardzo lubię ten miks papryk takich małych, słodkich. I coś, co widziałam na TikToku, czyli ciasteczka z kawałkami czekolady. To są już gotowe ciasteczka, wystarczy je tylko wypiec w piekarniku. Wyjmujemy je z woreczka na papier do piekarnika i po nie wiem jakim czasie, 16, między 16 a 20 minut, tak? Tak. Nie, zaraz, czekajcie, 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 czy ja tutaj coś nie mieszam. Bla, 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 bla. Tak, między 16 a 20 minut w piekarniku i wyjmujemy przepyszne, takie tradycyjne, tutaj bardzo często spotykane cookies. Także będziemy to robić, ale nie dzisiaj, bo na to nie ma czasu. I słuchajcie, coś jeszcze miałam powiedzieć? A nie! Dominik musi właśnie spróbować płaszcz, zaraz wam pokażę. Operator, to jest twoje 2 minuty, lansuj się.
OOTD.
Wyliczę ci co do sekundy, dawaj, OOTD. Co masz na sobie, operator? <laughs>
Płaszcz Zary.
Pod spodem goły. No co masz pod spodem, pod płaszczem?
Pod płaszczem mam koszulę.
<laughs>
Tomiego, spodnie, unknown. <laughs> Nie, diesel.
Diesel. Zajebiste klapki Nike.
I zajebiste łyżwy. <laughs>
<laughs> Ja dobra, teraz już nie mamy beki, teraz na poważnie właśnie to jest ten płaszcz, o którym wam wspominałam. Mi się bardzo spodobał w Zarze kilka dni temu, czy tydzień temu? Kiedy byliśmy w Zarze? Tydzień temu. Jutro będzie tydzień.
Ale ja go wyszukałem, a nie ty.
A tak, Dominik go wypatrzył. Oczywiście, jak powiedziałam, kup sobie, bo jest zarąbiste, tylko masz kurtki. Ty masz tylko kurtki, nie masz płaszcza. To Dominik powiedział, że będzie miał 60 lat, ale jednak przespał się z tematem <laughs> przez tydzień. Dobił do 60 i pojechał do Zary.
Przez noc się zestarzałem 20 lat.
<laughs> I pojechał do Zary, kupił płaszcz. Obróć się. Fajny, bo nie jest długi. Ty jesteś wysoki, kolor ma obłędny. Dominik chciał ciemny, ale nie, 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 ja go widzę tylko w jasnym. Kamel, kamel.
Dobra, pa!
Pa.
Just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here?